No, witam. No właśnie głodomory dostały jeść. Także wszystkie aktywne. No a co tam słychać w akwarium? W akwarium generalnie po staremu. Wszystko poruszone, szuka jedzenia. No, kryptoherosy zaczęły mi składać ikrę. Teraz właśnie obecnie pilnują tam w kokosie. No niestety nie, nie zaświecę, nie mam latarki. Ale sporo tego tam jest, niestety. Skalary jak zwykle tam składają ikrę, ale na szczęście nic z tego nie wychodzi. Nie mam czasu na to. Nie mam na to miejsca. Glonojady też. Przedwczoraj wytrząsałem od tego pana maluchy. Także trochę ryby miały żywego pokarmu. A tak to co? Wszystko rośnie. Ładnie. O, mój papirus ładnie wypuścił już. Zaczął iść do góry, taką grubą dosyć łodygę. Na wierzchu nic się nie zmieniło, tylko dwie na razie, ale, ale już coraz lepiej. Ta roślinność nadwodna w ogóle ładnie mi zaczęła. Ta monstera, tu skrzydłokwiat. A tu dołożyłem taką doni-, doniczkę ala. I też wsadziłem roślinki. No zobaczymy, co z tego będzie. Tu jakieś, nie wiem co to, żona coś wsadziła. Także pomału leci. Podmiany bez zmian. R O z kranówką. No a co tam jeszcze? A, no tak się zastanawiam, bo patrzę na te moje Rio Nanaiki i one jakieś takie, takie w porównaniu do tych Manacapuru to bardzo już, bardzo już małe.
Generalnie je mam od października, od września, nie pamiętam, musiałbym sprawdzić, ale, ale jakieś takie, takie nie za duże one i nie wiem, czy to, czy to takie, taka uroda. Tu jest, o, tu jest największy. No ten z tyłu, co się tam chowa. To jest największy Rio Nanay. No ale w porównaniu do, do tych samców moich Manacapuru, no to, to takie jakieś, mówię, jakieś takie małe. Ale fajne. Ładnie kolorków już zaczynają nabierać. Także zaczyna to wyglądać. A, odłowiłem trochę ostatnio Molinezji z filtra. O, ta pani się kociła, ta, ta, ta. Gdzie ona już? O, już uciekła. No ta, ta, taka, ta czekoladowa. Ładna. O, tu płynie, płynie do nas. Od tej pani właśnie. No i generalnie to od nich bym chciał tylko. No. No tak, to co? Wszystko dobrze. Jeszcze rzut na całość. Także na razie do następnego.